dwudziestego stycznia będziemy obchodzili pierwszy rok prezydentury Joe Bidena i ten pierwszy rok pokazał diametralnie, jak zmieniło się otoczenie międzynarodowe za czasów jego prezydentury. O ile jego zwycięstwo z jednej strony było zaskoczeniem, bo wydawało się niewiele wcześniej, że Donald Trump jednak obroni swoją prezydenturę, ale pandemia okazała się od niego silniejsza. Dla wielu środowisk jednak zwycięstwo Joe Bidena było ulgą, ponieważ mieli serdecznie dosyć sposobu uprawiania polityki przez Donalda Trumpa, który komunikacyjnie był całkowicie nieprzewidywalny, politycznie mocno redefiniował tradyc- linię tradycyjnie rozumianej polityki amerykańskiej. I w tym sensie powrót polityka starej daty, jaki był Joe, Joe Biden do Białego Domu, wydawał się być, miał być kursem na lepsze. Czy stał się kursem na lepsze w rzeczywistości? Z perspektywy Europy Środkowej na pewno nie. Z perspektywy Europy Środkowej mamy coraz więcej niepewności, coraz więcej rozglądania się po własnym regionie, coraz więcej nerwowego patrzenia na decyzję Moskwy. Wyraźnie widać, że Władimir Putin, który już kilka razy rozmawiał w ciągu tego roku z Joe Bidenem, szuka usilnie słabych punktów amerykańskiego, amerykańskiego prezydenta i maksymalnie próbuje je, maksymalnie próbuje je wykorzystać. Presja, jaką Rosja wywiera na Ukrainę, gromadząc wojska przy granicy ukraińskiej, ale również sytuacje, w jakich bezceremonialnie Rosja zachowuje się, czy to na Białorusi, czy w Kazachstanie, pokazuje wyraźnie, że Władimir Putin uznał obecną prezydenturę amerykańską za świetny moment do redefiniowania zjawiska, które określane jest w Moskwie jako bliska zagranica, jako rosyjska strefa wpływów. I to rosyjska strefa wpływów rozumiana w kategoriach Związku Radzieckiego, czyli właściwie sięgająca niemalże po Łabę. Władimir Putin zjednoczenia Niemiec z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku odwrócić nawet nie próbuje, ale wszystko, co poza tym zostało osiągnięte w Europie Środkowej, jest właściwie przez Władimira Putina kontestowane. Rosyjska administracja jasno komunikuje, że państwa zachodnie, Sojusz Północnoatlantycki powinien wycofać się do swoich granic, które były definiowane układem NATO-Rosja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jesteśmy w, te, w przededniu spotkania Władimira Putina z Joe Bidenem, telekonferencji, która ma rozwiązywać kwestie najbardziej napięte, widzę Ukraina, ale trudno zakładać, że nawet jeżeli komunikaty będą po tym spotkaniu pozytywne i uda się którejkolwiek ze stron ogłosić, że udało jej się zrealizować jej cele, żeby te cele rzeczywiście były rozciągnięte. Póki Joe Biden nie zacznie prowadzić bardziej stanowczej polityki, przestanie być jedynie politykiem, który rozdaje koncesje, widzę zniesienie sankcji na Nord Stream dwa, a zacznie też pokazywać, że w swoim arsenale ma mocniejsze argumenty, Putin, Władimir Putin będzie próbował wykorzystać tę sytuację, którą jednoznacznie odbiera jako słabość amerykańskiej administracji, a wiadomo, gdy kota nie ma, myszy harcują.